Protokół Komisji Skrutacyjnej dla obliczenia i ustalenia wyników tajnego głosowania na szesnastej sesji piątej kadencji Rady Powiatu w Kętrzynie w dniu pierwszego października dwa tysiące piętnastego roku w sprawie odwołania starosty kętrzyńskiego. Komisja skrutacyjna powołana przez Radę Powiatu w Kętrzynie w dniu pierwszego października dwa tysiące piętnastego roku w składzie Sławomir Marek Jarosik przewodniczący, pani Teresa Prokop członek, pani Aneta Jolanta Janczuk członek. Stwierdza, że Rada Powiatu w Kętrzynie liczy dziewiętnastu radnych. W chwili zarządzenia głosowania na sesji obecnych było osiemnastu radnych. Wydano osiemnaście kart do głosowania. Udział w tajnym głosowaniu wzięło osiemnastu radnych. W tajnym głosowaniu udziału, udziału nie wzięło, nie wrzuciło kart do głosowania zero. Głosów ważnych oddano osiemnaście, głosów nieważnych zatem oddano zero. W głosowaniu oddano następującą ilość głosów. Za pięć, przeciw dziewięć, wstrzymujących się cztery głosy. Komisja stwierdza, że pan Ryszard Henryk Niedziółka nie został odwołany z funkcji starosty kętrzyńskiego. Nie został odwołany i podpisy komisji skrutacyjnej w składzie powołanym wcześniej. Jest miejsce.